Dziś słów kilka o tonującym kremie do twarzy, tak zwanym BB kremie, właśnie z serii Placenty. Jest to wielofunkcyjny krem, ponieważ wyrównuje koloryt, nawilża i chroni przed szkodliwym działaniem środowiska zewnętrznego, np. przed promieniami UV. Zawiera arbutynę, która rozjaśnia cerę i spłyca przebarwienia. Arbutyna jest naturalnym składnikiem kosmetycznym, który jest pozyskiwany z jagód mącznicy lekarskiej, borówki brusznicy i z liści gruszy pospolitej, jak i bergenii. Ze względu na swoje właściwości przeciwbakteryjne i rozjaśniające, arbutyna stanowi jedną z najefektywniejszych substancji depigmentacyjnych pochodzenia naturalnego. Także bardzo fajny krem. Pokażę Wam końcóweczkę, ogromną końcóweczkę tego kremu. Bardzo fajnie się rozsmarowuje, jest lekki, chociaż jeżeli osoby mają skórę tłustą, może wydawać im się troszeczkę ciężki. Natomiast bardzo fajnie się rozprowadza i daje taki bardzo delikatny koloryt.